Maciej Kmiecik, witam w kolejnym wydaniu Rozmów nie tylko o sporcie. Dziś porozmawiamy o żeńskiej piłce nożnej. Moimi gośćmi Anna Grajaszek, piłkarka Ostrovii.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Łukasz Pawlak, trener piłkarek Ostrovii.
Dzień dobry.
Jesteśmy po inauguracji rundy wiosennej, waszej udanej inauguracji, zwycięstwo 1-0 nad Kotwicą Kołobrzeg. I zacznijmy właśnie od tego meczu. Zadowoleni, bo 1-0, 3 punkty są, ale ocena wasza tego spotkania? Może Ania?
To znaczy na pewno cieszy, że są te 3 punkty. Lekki jakiś niedosyt mamy, bo mogło wpaść tego zdecydowanie więcej, ale no na pewno każda z nas jest zadowolona, że jest to jeden, są 3 punkty, udało się wygrać mecz.
Udało się zrewanżować też za porażkę z pierwszej rundy, jednocześnie od razu skok w tabeli, tak? Bo jesteście aktualnie na 6. miejscu, a rundę jesienną na 8. Bardzo tam ścisk w tabeli jest.
Tak, tam oprócz tych dwóch pierwszych zespołów, to praktycznie można powiedzieć i dwóch ostatnich, w środku tabeli jest taki ścisk, że tam praktycznie 1-2 punkty i można być na czwartym, trzecim nawet miejscu. A tutaj jeżeli chodzi o ten mecz i rewanż za tamto spotkanie, to uważam, że ten mecz zagraliśmy równo od początku do końca. Wiadomo, że nie da się cały czas przeważać na boisku i atakować. Mieliśmy gdzieś tam jakieś momenty słabsze, ale byliśmy zdecydowanie zespołem lepszym i przede wszystkim to, nad czym tak długo pracowaliśmy, czyli te końcówki, gdzie jest do samego końca była pełna koncentracja i utrzymywanie wyniku.
Kolejny mecz w Grodzisku z zespołem, który zajmuje 10. miejsce. No i przypuszczam, że po 3 punkty jedziecie tam w sobotę, tak?
To znaczy zawsze jedziemy po 3 punkty. Grodzisk niby na 10. miejscu, ale to nie znaczy, że jest drużyną jakoś słabszą i możemy sobie zlekceważyć i jechać pewne. Jest to drużyna, która dobrze też operuje tą piłką i na pewno nie będzie to łatwy też taki mecz.
Bramkę dla was w tym ostatnim meczu strzeliła Maria Gościniak, córka Krzysztofa Gościniaka. To są takie tradycje rodzinne, gdzieś tam w genach przejęła futbol?
Dokładnie. No pewnie tak, no bo to jak każdy gdzieś tam zaraża się gdzieś tą piłką, czasami od swoich rodziców, czasami od kolegów, gdzieś tam koleżanek, no to myślę, że tutaj też duży wpływ na pewno są geny rodzinne.
Jest więcej właśnie takich piłkarek u was, Ania, które gdzieś tam po rodzicach czy jakichś innych tradycjach rodzinnych przejęły futbol?
To znaczy typowo po rodzicach to chyba nie, tylko Maria.
Maria.
Gdzieś tam wiadomo z rodzeństwem każda ze znajomymi, ale tak typowo po rodzicach to chyba tylko Maria.
No ale chyba też ma papiery na nagranie, być może nawet w wyższej lidze, nie?
Tak, Marysia jest bardzo rozwojową zawodniczką. W tej chwili ustabilizowała sobie już troszeczkę tą formę. Wiadomo, że jest jeszcze młodą zawodniczką i ma parę rzeczy jeszcze, których trzeba gdzieś tam dociągnąć, ale no, bardzo dużo takich atutów, które wykorzystuje na boisku, typowo gdzieś tam swoją szybkość, potrafi się znaleźć w sytuacjach 1 na 1 i bardzo dobrze operuje piłką, zresztą jedną i drugą nogą potrafi uderzyć, także no tutaj Na pewno zawodniczka, która ma papiery na grę gdzieś wyżej.
Jesteście tak naprawdę typowo amatorskim zespołem, gracie z pasji do futbolu, nie zarabiacie na tym pieniędzy. Trudno się czasami tak zmobilizować, żeby gdzieś po pracy jeszcze iść na te treningi, na wyjazdy, czy to po prostu jest dla was czysta przyjemność?
Na pewno nie jest ciężko, każda przychodzi, bo chcemy. Podoba nam się, jest fajna atmosfera. Wręcz czekamy na te treningi, dopytujemy się, kiedy będą. Nikomu nie robi problemu, kiedy tam dojdzie jakaś dodatkowa jednostka treningowa w tygodniu i chętnie chodzimy.
A jak to właśnie, Łukasz, jest poukładać te wszystkie treningi, połączyć z pracą, z nauką dziewcząt, jak to wygląda? Trudno czasami ten harmonogram zgrać?
To znaczy z pracą to już raczej powinny się wypowiedzieć dziewczyny, bo one tutaj będą jakby tą główną rolę. No my na tyle trudno mamy, że każdy trening musimy dopasowywać, bo jesteśmy gdzieś tam gdzie indziej. Nie mamy swojego jakby boiska, na którym możemy trenować od rana do wieczora, z tego względu, że dziewczyny zazwyczaj kończą pracę i mogą trenować w godzinach późnych popołudniowych, czyli mniej więcej około godziny 18, nie wcześniej, żeby wszystkie wtedy miały możliwość bycia na treningu. No i wiadomo, że no, patrząc na aurę, którą mamy w tej chwili, no, te warunki nie pozwalają na to, żeby tutaj rozegrać, ponieważ już jest szybko ciemno i odbyć ten trening gdzieś tam wcześniej, więc no, musimy sobie jakoś z tym wszystkim gdzieś tutaj radzić.
Do tej pory graliście na boisku w Jankowie Przygodzkim. Jest szansa, że coś się w tym temacie zmieni, że wrócicie na stadion miejski?
Ostatnio właśnie po rozmowach gdzieś tutaj i też właściwie to na dniach gdzieś tu się pojawiła iskierka nadziei na tym, że wrócimy na Stadion Miejski, że wrócimy do Ostrowa i że tutaj no już chcielibyśmy na pewno zagościć tu na stałe.
No właśnie, bo szansa, no póki co kibice nie mogą przychodzić na mecze, ale chociaż gdzieś tam pewnie zza krat <laughs> obejrzeliby sobie ten wasz mecz, pewnie znajomi, rodzice, przyjaciele chętnie by oglądali was w akcji, Ania, nie?
Jest grupa osób, która gdzieś tam zawsze za tym płotem sobie stanie, tyle ile mogą, obserwują te mecze i no, są dosłownie na każdym meczu z nami, nie?
No i na stadionie miejskim chyba też te takie sukcesy były, tam były te świętowanie i awansów i tak dalej, takie fajne wspomnienia chyba macie z miejskim.
Podróżują
Jeden awans właśnie był na Miejskim, drugi w Jankowie Przygodzkim.
jeden Wiankowy.
No i początek przygody w Ostrowi, no te wszystkie mecze rozgrywałyśmy na początku właśnie na Stadionie Miejskim.
A macie też drugi zespół, to jest drużyna rezerw, która gra w czwartej lidze. Tam jest cały czas nabór do tej drużyny prowadzony. Jak to wygląda? Tam grają najmłodsze zawodniczki?
Tak, tak. No my tam nie zamykamy nigdy jakby drzwi, nie jesteśmy jakimś zespołem zamkniętym na nowe zawodniczki. Raczej staramy się gdzieś ten nabór uzupełniać co jakiś tam czas, no bo wiadomo, że W tym sporcie jest tak, że no, dziewczyny czasami przychodzą, po jakimś tam czasie odchodzą albo zaczynają pracować, bądź też zmieniają gdzieś tam szkoły i często gdzieś no, zmieniają też kluby albo w ogóle już rezygnują z gry w piłkę. Więc cały czas ten świeży nabór musi być, z tego względu, że my na tą chwilę nie mamy jeszcze jakiegoś zespołu młodzieżowego, czyli też nie możemy jakby się podeprzeć młodszymi zawodniczkami, które później wejdą w ten zespół automatycznie. No i dlatego cały czas staramy się gdzieś tam co jakąś tam przerwę poszukiwać zawodniczek z zewnątrz.
No właśnie, bo to jest tak naprawdę no, stricte no, szkolicie ten młody narybek, ale w tej drużynie, która jest pewnie zróżnicowana też wiekowo, tak? Bo to jest bardziej umiejętności chyba decydują o tym, kto gra.
No na tą chwilę niestety to tak jest i w tym na przykład młodszym zespole, w tym czwartoligowym trenują w tej chwili też doszły 3 dziewczynki. Można powiedzieć dziewczynki, no bo odstają też wiekowo, to są dziewczyny, które mają po 13-12 lat, więc no wiadomo, że przy rywalizacji z dziewczynami, które już są ograne, które już w tą piłkę troszeczkę grają, a tam brakuje jednak tych podstaw, no mają mniejsze szanse, no ale na chwilę się trzymają. Są plany z otwarciem nowych roczników, młodszych, żeby to wszystko funkcjonowało tak już jak powinno.
Czyli tak naprawdę wy możecie, jesteście takim przykładem dla tych dziewcząt, które gdzieś grają po tych akademiach, bo to póki co na tych najmłodszych latach jeszcze z chłopakami i że mogą gdzieś tam prędzej czy później trafić do drużyny żeńskiej, nie?
To znaczy, sami osobiście chyba się jako przykład nie traktujemy aż tak, no ale na pewno też szukamy tych młodszych dziewczyn, żeby przychodziły i dołączyły do naszej drużyny, do tej drugiej ekipy, tej czwartoligowej, no a później i do nas.
Bo wy to już ładnych parę lat razem trenujecie i razem gracie. To jest chyba też wasz atut. Ten skład się zmienia, nie? Ale gdzieś to zgranie i taka chyba fajna atmosfera to też chyba buduje.
To znaczy są osoby, które są od początku takie, już mało zostało, bo nie wiem, z 5 osób myślę, ale no skład jakoś mega się nie zmienia.
Która...
Cały czas mamy stałe dziewczyny, ewentualnie doskakują do nas dziewczyny, które w tych rezerwach zaczęły się wyróżniać, doskoczyły do naszego składu, jak na przykład od niedawna Patrycja Golińska i tak, czy Marysia, no ale Patrycja tak ostatnia, no i nagle w pierwszej jedenastce w naszej drużynie już jest, nie?
Czy Marysia też nie? To są.
Czyli taka drużyna rezerw się przydaje.
No na pewno, bo gdyby nie to, no to ciężko byłoby tu, myślę, utrzymać ten zespół, ponieważ no, dziewczyny, specyfika tej drużyny jest taka, że no, dziewczyny pracują, to nie jest ich jakiś
Podstawowe.
podstawowy zarobek czy cokolwiek, bo tych pieniędzy tak naprawdę nie dostają, więc nie zarabiają tu nic, więc tak naprawdę muszą zająć się pracą, muszą się zająć domem.
Tak.
Wiadomo, że to już też jest ten wiek, gdzie często co niektóre już zakładają swoje rodziny, czy No i wszystko gdzieś tam w ten sposób funkcjonuje, więc gdyby nie było tego podparcia gdzieś tam z drugiego zespołu, czy nie byłoby podparcia młodszych, to myślę, że na dzień dzisiejszy to chyba tak długo byśmy nie funkcjonowali.
A finansowo jak sobie radzicie? Bo tak naprawdę jesteście częścią dużego klubu, który ma wiele grup różnych, młodzieżowych, seniorskich, żeńskie też oczywiście są. Dostajecie dotacje z miasta, to chyba jest jakby też, ale to pewnie kropla w morzu potrzeb tego wszystkiego. Starczy na wyjazdy, na jakieś organizacje meczów?
To znaczy myślę, że tutaj nie do końca mogę się wypowiedzieć w tej kwestii, czy to starczy, czy nie starczy, ponieważ my tak wiemy tylko, jaką kwotę dostajemy, nie wiemy, jakie są wydatki tak naprawdę. No ale na pewno zapotrzebowanie jest dużo większe. Myślę, że tutaj jeżeli chodzi o dziewczyny, w tej chwili mamy też taką dużą grupę wsparcia i dziewczyny teraz ostatnio też zostają jakby doceniane i zauważane przez osoby, które stoją jakby z zewnątrz, nie tylko z zarządu <clears throat> czy z klubu. Takim przykładem jest na przykład tutaj Rafał Strzelczak, który na ostatni mecz pierwszy raz ufundował dziewczynom wynagrodzenie, można powiedzieć, za zwycięstwo. No i są takie osoby, które gdzieś tam starają się dbać o ten zespół i starają się go w ten sposób promować, pokazywać, że ta żeńska piłka jednak też jest przy tej męskiej, choć wiadomo, że jesteśmy tego świadomi, że to nigdy nie będzie jakby na tym samym poziomie.
To jest taki czysty sport, bez pieniędzy, bez zarabiania, to jest po prostu pasja. To chyba też dla Was to jest po prostu satysfakcja, a jakaś taka dodatkowa nagroda, tak jak chociażby od właśnie Rafała Strzelczaka, sponsora, to chyba jest taki dodatkowy bodziec do tego, żeby trenować, żeby cieszyć się futbolem.
No na pewno nas to cieszy, aczkolwiek no nie nastawiamy się na to i nie jest to naszym takim, nie robi się taki priorytet nam z tego. No, Rafał bardzo jest za nami, bardzo nam pomaga i ta nagroda, powiedzmy, jaką dostałyśmy ostatnio po meczu wygranym, no na pewno każdego ucieszyła.
Serdecznie pozdrawiamy pana Rafała
I bardzo dziękujemy.
Bardzo.
i dziękujemy za pomoc, bo tak naprawdę chyba jak, no, ważne, żebyście też zaistnieli. Jak się wrzucicie na Stadion Miejski, też pewnie o was zrobi się głośniej, bo trochę ciszej było mimo wszystko, przez to, że no, brakowało boiska, na którym moglibyście grać w Ostrowie.
No myślę, że to też jest taką przyczyną, bo my już właściwie to z takim jakby niezauważaniem nas borykamy się już któryś rok, z tego względu, że no bardzo mało gdzieś tam jest tych informacji na przykład o naszych wynikach gdzieś tam w mediach. Wszystko odbywa się gdzieś tam stroną facebookową, czy przez fanpage, który prowadzą dziewczyny. I staramy się w jakiś sposób gdzieś tam, no w ten sposób gdzieś tutaj promować ten zespół. No i myślę, że tutaj dzięki właśnie takim osobom jak Rafał, jak Co niektórzy jeszcze tam kibice, którzy stoją murem za dziewczynami, jeżdżą praktycznie po całej Polsce na każdy mecz za nimi, to no, jest szansa na to, żeby choć w jakiś większy sposób dziewczyny no, czerpały z tego jeszcze większą radość za to, co robią.
I jak wyglądają takie wyjazdy? Bo czasami to są dalekie, teraz chociaż po tej grupie już zachodniej nie aż takie, bo jak patrzymy na składy Częstochowa, Włocławek, Konin, Wrocław, Kołobrzeg, to Kołobrzeg jest chyba najdalszym wyjazdem, tak? Jak to wygląda? To jest taki wesoły autobus, taka fajna atmosfera, jak jedziecie na mecz, jak to zdradź trochę kulisów.
To znaczy,
Zawsze jest wesoły obraz.
zawsze jest wesoło, <laughs> nieważne czy jedziemy blisko czy daleko. No na pewno te dalekie wyjazdy wcześniej, bo w tamtym sezonie było ich więcej o wiele, no na pewno trochę też męczyły, bo nie jeździłyśmy dzień wcześniej, nie spałyśmy sobie w hotelu i nie dojeżdżałyśmy na mecz, tylko
Czyli 5-6 godzin w samochodzie i w autobusie i potem prosto na boisko.
zdarzało się, że jechałyśmy tak po 6 godzin auto. Dokładnie.
No to też tak.
Było to dosyć męczące, no ale tam chyba z 2 razy się udało jechać dzień wcześniej.
Z noclegiem. Mhm.
Tak, z noclegiem, a tak to nie miałyśmy możliwości ze względu, no, że pracujemy i nie mogłyśmy się po prostu zwolnić z pracy, żeby sobie 2 dni urlopu wziąć i jechać na mecz. No, musiałyśmy się liczyć z tym, że z marszu od razu wyjdziemy z autobusu do szatni, rozgrzewka, po meczu też z powrotem szybko do autobusu i do domu, no bo na drugi dzień znowu do pracy.
Właśnie, bo w niedzielę gracie, no to już w poniedziałek gdzieś tam z tyłu głowy jest to, że trzeba iść do pracy, tak?
Dokładnie.
Co niektóre już praktycznie prawie mówiąc, jak wracaliśmy ostatnio z Kołobrzegu, bo graliśmy tam też chyba o godzinie 16, więc zanim wróciliśmy tutaj i to była niedziela, to zanim wróciliśmy do Ostrowa, to niektóre już praktycznie pakowały się z powrotem do pracy.
Tak.
Na rano.
Tym bardziej trzeba was podziwiać, waszą pasję, wasze zaangażowanie i wasze dobre wyniki, bo naprawdę środek tabeli, 6. miejsce, z szansami chyba nawet, no pewnie tam ta czwórka, czy nawet trzecie miejsce jest cały czas w zasięgu. O co będziecie grali właśnie na tę wiosnę?
To znaczy my zawsze stawiamy sobie jasne cele. W tym roku jesteśmy po raz pierwszy w tej reorganizowanej drugiej lidze. No i naszym celem było utrzymanie. I tak jak na początku sezonu powiedziałem dziewczynom, że utrzymanie to nie jest walka o ostatnie miejsca w tabeli i zajmowanie się gdzieś tam uciekaniem przed spadkiem, ale utrzymanie jest też walką o te najwyższe lokaty też w tabeli, więc jeżeli uda nam się wywalczyć trzecie, drugie czy czwarte miejsce, to też będzie dla nas duży sukces.
To życzymy Wam powodzenia i obiecujemy, że jak już będziecie może tutaj grali na miejskim, odwiedzimy Was z kamerami, przygotujemy materiały, będzie na pewno nam prościej to zrobić. Dziękuję za wizytę w studiu. Anna Grajaszek i Łukasz Pawlak.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu za uwagę. Trzymamy kciuki za nasze piłkarki i do zobaczenia w kolejnym wydaniu Rozmów nie tylko o sporcie.